Ale możesz też o wszystkim zapomnieć i się jeno dobrze bawić. Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Siemano, jestem Sawic, to jest oczywiście Hearthstone, a dzisiaj, moi drodzy, zaproszę was nie na ranking, nie na rozrywkę, nie także nie na karczemną bójkę, tylko dzisiaj pójdziemy, moi drodzy, na arenę. Na arenę, którą wykonamy sobie jedną z tych trzech postaci. Nadal się trochę decyduję między Malfurionem a Gul'danem, ale myślę, że Gul'dan jednak zwycięży.
Poczuj objęcia cieni. Poczuj objęcia cieni.
Okej, poczujmy w takim razie objęcia cieni z pierwszą kartą, którą będziemy mogli wybrać. I myślę, że mamy tu całkiem solidne karty. Tę ze względu raczej na statystyki, tę bardzo fajny board clear i to tutaj drugi alternatywny board clear. Pytanie, czy będziemy chcieli mieć ten większy, czy ten mniejszy, czy ten większy. Myślę, że cienisty płomień jest w porządku, aczkolwiek nie wiem, czy to jest na pewno pierwsza karta, którą chciałbym wybrać. Zawodzącej duszy nie chcę brać, ponieważ myślę, że będzie tutaj w tej talii sporo postaci, które mimo wszystko będą miały jakieś te moce i nie chciałbym ich stracić. Plugastwo z kolei no też strasznie kusi, ale weźmy sobie ten płomień cienia. Zobaczymy, jak dalej będzie. Cienisty płomień, nie płomień cienia. Chochlik, no to fantastyczny, myślę. O wiele lepszy od chochlika krwi. Splugawienia, no na pewno. Kolejna karta. Tutaj raczej wybór jest między tymi dwoma. Tak mi się zdaje. Ponieważ nie mamy murloków, no to nie ma sensu tego brać. Już nie mówiąc o tym, że te statystyki przy tym koszcie raczej fatalne. Gnom Eksperymentator. Tutaj dużo można powiedzieć o tej karcie. Powiem tak. Podejście do niej na zasadzie, za 3 many dostaję stronnika 3-2 i dostaję kurczaka do ręki za jeden many, za jeden many 1-1, bez żadnego tam mocy specjalnej. Jest okej. Fakt, że możemy dobrać jeszcze jakąś kartę, która może być jakimś zaklęciem, no, czyni tę kartę, myślę, że tylko lepszą. I na arenie jest naprawdę ona w porządku. To nie jest Constructed, to nie jest, wiecie, 30 kart, które są wyselekcjonowane spośród wszystkich pozostałych. To jest 30 tak naprawdę niemal losowych kart tutaj na arenie i każdą z nich możemy w każdej chwili, myślę, że spokojnie stracić. Okej, Gnom Eksperymentator w takim razie leci, co tu się dużo rozwijać. Przywódczyni kultu kusi, Wulkaniczny Smokowiec również. Pójdziemy w przywódczynię kultu, ponieważ no niby mamy już tę jedną kartę, która nam dobiera, ale nie wiem, czy to będzie taki agro deck. W sumie nie, przywódczyni kultu jeszcze mamy ten Hero Power, to nie ma sensu. Weźmy wulkanicznego smokowca. Sowa kontra nadmiar mocy tak naprawdę. Czy wyciszenie bardziej będzie nam potrzebne, czy nadmiar mocy? Myślę, że nadmiar mocy będzie o wiele lepszy. Sowa tak naprawdę też... Uła, jest dobrze. Sowa tak naprawdę też jest używana do, wiecie, radzenia sobie z trudnymi, krótko mówiąc, stronnikami. Mam nadzieję, że nadmiar mocy sobie także z nimi poradzi. Okej, tutaj upiorny pajęczak. W tym momencie...
No wszystkie tak naprawdę dobre karty. To jest spoko, to jest Yeti, który jeszcze leczy za jeden many dodatkowy. No kolejny nadmiar mocy nie pogardziłbym. Pocisk cienia tak naprawdę jest dobrym też removalem. Nie ma tutaj co ukrywać. Myślę, że nadmiar mocy może być troszeczkę, jeśli pójdziemy w te tokeny takie bardziej, to nadmiar mocy może być, którą mówiąc, bardziej na miejscu. Bo wiecie, tak naprawdę może on działać niemalże identycznie jak pocisk cienia, za troszeczkę mniej many. No musimy wpakować jakąś postać, więc to też jest ważne. Co prawda wolałbym też stronnika bardziej niż removal tak naprawdę. I może, znaczy mimo że Natalia na razie wygląda na taką małą, weźmy sobie tego uzdrawiaczkę, zobaczymy, jak to pójdzie dalej. No tutaj żrący bagienny szlam myślę, że na 100%. Dalej Kobold kontra chyba nawet bardziej ten rycerz. On mi się na arenie bardzo podoba, chociaż to jest o wiele solidniejsze ciałko, można powiedzieć, na stole. Kobold też jest niezłą dwójeczką, ale chyba wolę jakąś lepszą dwójeczkę dostać. Biegus? No niech będzie Biegus, okej. Kolejny, no lazurowy smokowiec tutaj niszczy, miażdży pozostałe karty. Dalej ogr mięśniak również fantastyczny. Tutaj nawet nie będę się zatrzymywał. I pierwsza nasza epicka. Więc tak, no nakręcany olbrzym niby na arenie ma nawet większe szanse niż w naszej agromecie w Constructed. Ale nadal mi się on nie podoba. Dowódca murloków to jest zatrzymany 3-3, a my murloków nie mamy. A z czego, szczerze mówiąc, widziałem już kilka, więc moglibyśmy nawet pójść w te murloki, ale myślę, że trochę za późno. Beztwarzowy manipulator, dlatego bez żadnego problemu. No tutaj nie wiem, czy nawet nie chcę tej elfiej łuczniczki, jako takie, wiecie, jedno to dodatkowe obrażenie gdzieś tam do wciśnięcia. Kontra siepacz z mroźnych wichrów. W sumie tych dwójek nie mamy, więc może jednak powinienem bardziej w te dwójki iść. No, tutaj Yeti wygrywa, chociaż ta trójka też kusi. Chociaż nasze trójki są... Ta trójka jest w porządku, czwórki... A, weźmy w takim razie sobie Yetiego. Tutaj wszystkie karty były najlepsze, były dobre, według mnie Yeti najlepszy. Dowódca Argentu oczywiście. Naganiacz mechu kontra Zbir. Myślę, że Zbir o wiele lepszy. Uuu, szef chochlików bardzo, bardzo przyjemny. Myślę, że tutaj wolę nawet bombę cienia od tego wyssania życia, no na pewno. What? Nieźle, Doomguard na 100%. Oj, kolejna epicka, idzie nieźle. Serce demona, ile mamy demoników? 1, 2 i 3, tak? 3 demony mamy. Trochę tego jest, to jest, wiecie, tak, że zawsze można zadać 5 obrażeń. Morski olbrzym może się nie, raczej się nie przyda, bo moja, widzę, że tutaj już jest raczej nacisk bardziej na mid albo late game, więc raczej na nich się skupimy. Więc raczej dużo, dużo małych stronników nie będziemy mieli. Cień znak Saramas kusi. Aczkolwiek nie wiem, czy na arenie... Znaczy może on wycisnąć value na arenie. Jak są moje trójki? No takie... Nie są złe te trójki, nie da się ukryć. Te dwójki takie sobie...
Weźmy ten cień z Naxxramas w takim razie. Pakt ofiarny odpada, fruwająca maszyna, również działo okrętowe leci. Tutaj trzeba było wziąć murloki. <laughs> Uzdrawiaczka w takim razie chyba najlepsza. No Berserker z Grubaszy jest kusząca, aczkolwiek te nasze piątki są naprawdę już świetne. Ja bym nawet, szczerze mówiąc, skłaniał się do grubiańskiego sierżanta. Jako taki, wiecie, ładniejsze trady i w ogóle. Strażnik. W takim razie strażnik. Czwórki nie są fantastyczne, chociaż trochę je ulepszmy. Lewitujący obserwator i troszeczkę tutaj ten tam gniew demona się przeciwko nam zwraca. I szczerze mówiąc, nie wiem, czy antyczny Medibot nie jest tutaj złym wyborem. Ja wiem, że generalnie ta karta nie jest fantastyczna, za 5 many 3-3 fatalne. Już lepsze jest to za 3 many 3-1, ale myślę, że aby dożyć do tego late game'u, może się przydać nam antyczny Medibot. Może się przydać, aczkolwiek możemy też zainwestować po prostu we wcześniejszą trochę postać. Zatrzymany 3-1. Okej, weźmy w takim razie szkarłatnego krzyżowca. Lepiej zapobiegać niż leczyć, prawda? No tutaj tarczowy wygrywa. Chochlik chyba wygrywa, tak mi się zdaje. Ojejku, no tutaj poczekajcie, czy mamy dużo tokenów? No trochę mamy tu jakieś pajączki z tych szefów chochlików, więc może ten wulkaniczny smokowiec jakieś tam value będzie miał. Prastary gorzelnik, aby cofać, jakichś okrzyków bojowych fajnych to tu nie mamy. Tak naprawdę mamy tutaj szarże i tutaj więcej, no mamy ten okrzyk do brania kart, więc tutaj gorzelnik za bardzo może się nie przydać. Aczkolwiek on sam w sobie też jest całkiem niezłą czwórką, więc weźmy go. Może powinienem bardziej... Dobra karta na arenie kontra dobra karta na arenie, prawda? Tak mi się zdaje. Śluzożer może wycisnąć większe value. Moje piątki są o wiele lepsze. No i w takim razie, moi drodzy, zaczynajmy ruszajmy z tym pociągiem wrażeń i emocji. Rozegramy sobie prawdopodobnie teraz tak dwa mecze i kolejne następne w następnym naszym spotkaniu. Chciałem się trochę skupić bardziej na tym dobieraniu, znaczy na tym wybieraniu karty, no gdyż nie oszukujmy się, na arenie jest to ogromnie kluczowa część całego tego naszego tutaj spotkania, całej tej naszej tutaj walki. Zobaczymy, z kim będzie dane nam się na początku zmierzyć. No, jak zawsze, moją ogromną nadzieją jest, aby nie był to ani Paladyn, ani Mag. Może w odwrotnej kolejności ani Mag, ani Paladyn.
Gul'dan kontra Uther.
Mamy tutaj Utera przed nami.
Będę walczyć z honorem.
Zobaczymy. Jest płomienny chochlik na otwierającej ręce, już to jest bardzo dobra wiadomość.
Twoja dusza będzie moja!
Śluzożerkę odrzucimy, manipulatora również. Spróbujemy dostać dwójeczki, trójeczki, chociaż czwórkę może jakoś. Jest dwójka, ręka jest po prostu fantastyczna. Szczerze mówiąc, to mógłbym powiedzieć, tak jakbym zobaczył tą swoją rękę tak bez uprzedzenia, mógłbym spokojnie powiedzieć, że gramy w Constructed. No, może oprócz tej uzdrawiaczki, ale w jakichś takich początkowych bardziej dekach myślę, że nawet taki deck mógłby się jako jakaś taka alternatywa Zoo znaleźć. Ale oczywiście nie jest to Zoo, a to jest prawdopodobnie ten sekrecik, o którym ja myślę. I mam nadzieję, że to nie jest sekrecik, o którym ja myślę. Sprawdzimy oczywiście, może to jest jakiś inny.
Boję się, że to jest to dokładnie, o czym myślę i nie chcę wpakować chochlika przeto. To, o czym myślę, to oczywiście padnij! Czyli szlachetne poświęcenie. Nie zamierzam chochlika tutaj tracić na tym. Mamy tak naprawdę świetną następną turę, bo możemy dobrać kartę w momencie, kiedy już mamy coś na stole. Okej, wsparcie jest fajne, ponieważ możemy zaatakować sobie. Jeśli to jest to, padnij! To co? Uuu, jejku! Jejku! To jest padnij? To nie jest padnij! Oko za oko? Oko za oko? Nie, to nie oko za oko. To co to jest? Avenge? To jest pomsta? Może to być pomsta jeszcze. Może to być jeszcze... Nie, i to nie może być to, które zmienia zdrowie na 1. Czy tam atak na 1, nie pamiętam. Nie, zdrowie na 1. To jest chyba pomsta w takim razie, ale nasza ręka jest po prostu tak fantastyczna, że aż mi troszeczkę głupio przed naszym przeciwnikiem, bo po prostu wow, pierwsza, druga, trzecia tura i to naprawdę fantastyczne karty.
Światłość nie osądza.
I tutaj pytanie jest, czy rzucamy tego gnoma, czy nie rzucamy tego gnoma. Możemy tak naprawdę tapnąć spokojnie. Myślę, że wyrzucenie tej postaci i tak naprawdę też dobranie karty, gdzie mamy trochę tych zaklęć, tak mi się zdaje. Zobaczmy, co dobierzemy tym gnomem. Kapitalne! To będzie kurczak. Oj, aj, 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 aj. Ale wiecie, podchodzimy do tego na zasadzie, dostajemy kurczaka za darmo, czyli za 4 many mamy stronnika 3-2, 1-1. To nie jest najlepsze, co może się zdarzyć, ale nadal myślę, że możemy to spokojnie zagrać. Nie, nie możemy tego, możemy spokojnie zagrać. Czy to jest stół, który on by konsekrował? Myślę, że nie do końca, znaczy, żeby nie zwiększać mu tego value tym kurczakiem, nie ma myślę, że sensu tutaj się podstawiać pod tę konsekrację. Będzie fantastyczny śluzożer w przyszłej turze. O, okej. Miałem nadzieję, że wycisnę jakiś value może z tej uzdrawiaczki i tego szefa chochlików, ale widzę, że to się nie zdarzy tutaj. No w tym momencie będzie śluzożer, który bardzo ładnie zatrzyma tego jego celebrytowego czempiona. My jeszcze dostajemy z tego jedynkę, jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie. Oczywiście śluzożer, piątka w piątej turze jest bardzo zawsze na miejscu. No i następna tura to będzie prawdopodobnie uzdrawiaczka, kurczak, ewentualnie szkarłatny coś tutaj, jakaś bomba cienia. Fajnie by było, szczerze mówiąc, przynajmniej ciekawie by było grać, gdyby nasz przeciwnik, o, zaczął wystawiać stronników. Widziałem, że to poleciało z prawej strony, co oznacza, że stopdekował to dopiero, więc trochę współczuję. Czy zaatakujesz tego śluzożera? Troszeczkę nie rozumiem po co, ale no dobra, mogę rozumieć po co. Fajne jest to, że mamy jak zdjąć tą tarczę. Tak naprawdę możemy wpakować bombę cienia. A jedną turę za późno. Jakby te karty doszły w odwrotnej kolejności, to by było naprawdę fantastycznie. I tutaj maluje się przed nami według mnie takie zagranie, że bomba cienia, szkarłatny, znaczy inaczej. Tradujemy tak, tradujemy tak. Szkarłatny, bomba cienia w tego, tam pakujemy jedno chyba, czy tam trzy obrażenia w twarz i jest fajnie. Możemy nawet dograć kurczaka. Zrobimy jeszcze raz tak. A nie, bo to jest Avenge. O nie, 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 to czekajcie, to czekajcie. To będzie troszeczkę trzeba więcej wpakować w tych kolegów. Oczywiście najpierw zdejmijmy tarczę. Avenge to jest plus 2 do życia, czyli będę mógł stradować tak. To wrzucić w niego, czy bombę cienia?
Bombę cienia i kurczak i tego. Tylko że wtedy coraz bliżej jesteśmy, nie oszukuję, tej konsekracji. Aczkolwiek stradowanie tego również jest ten. Nie lubię... Nie. Okej, zróbmy w takim razie tą bombę cienia, stradujmy tak. Kurczaka nie wystawiam. Ten stół nie jest fajny, ale jest podany na konsekrację. Więc po prostu przekażemy turę naszemu przeciwnikowi. On też w sumie jest na niebagatelnych 15 życia, co w szóstej turze tak naprawdę czuje się troszeczkę jak Face Hunter. No, dużo tych sekretów masz. Ważne jest to, że nie ma konsekracji. To bardzo dobra wiadomość dla nas. Tym bardziej, że możemy sobie jeszcze tapnąć tutaj. Uuu, wow. Myślę, że nadal będziemy sobie dobierać jakąś kartę. Cień z Naxxramas będzie bardzo przyjemny, tym bardziej, jeśli on nie ma konsekracji. No i pytanie, czy tutaj ozdrawiaczka jest lepsza, czy Yeti. Tak naprawdę możliwe, że lepiej jest ją wyrzucić, bo ona i tak zeżre nam więcej many. Czekajcie, w ogóle co to jest za sekret? To jest pierwsze pytanie. Pomsta? Nie, w sensie...
Zwycięstwo jest.
Okej. Nasz przeciwnik rozwiązał ten mecz, można powiedzieć, za nas. No ale cóż, ja nie będę narzekał. W takim razie rozegramy sobie jeszcze jeden pierwszy mecz, pierwsza wygrana. Co prawda nie taka, można powiedzieć, satysfakcjonująca, bo jednak 15 życia jeszcze miałem tutaj do zrobienia. Myślę, że mój przeciwnik mógł mieć naprawdę fatalną rękę, albo... Znaczy wiecie, tak naprawdę mój płomienny chochlik, później pajęczaki, to jest coś takiego, co człowieka, który przychodzi z rankingu, zmęczony tym całym agro, może po prostu dobić kompletnie. Tak mi się zdaje. <clears throat> Wiele osób po prostu zmęczonych tą agrometą, tym po prostu non-stop face hunterem na przemian z jakimś agrozoo, jakimś tempomagiem, chce sobie chwilę kontrolnie pograć. Ja przynajmniej też tak często mam. Wpada sobie na arenę i widzi właśnie coś takiego jak ja. No, współczuję trochę. Okej, czyli wszystkie moje marzenia się spełniły. Najpierw dostaliśmy Paladyna, a teraz jeszcze maga. Jak cudownie.
Przenosisz się w lanie.
Ale jest dwójeczka, jest trójeczka. Strażnika to ja nie wiem, czy będę trzymał. Boję się, że on może mnie przeraszować, przegonić mnie tutaj, ale Strażnik Zagłady jest po prostu zbyt dobry chyba, żeby go nie zatrzymać. Chociaż jeśli dostanę, wiecie, jakieś większe postaci, to będzie trochę ciężko, będzie bardzo mi bolało je odrzucać. Nie, myślę, że zatrzymywanie Strażnika Zagłady w otwierającej ręce to nie jest dobry pomysł, przynajmniej z tym dekiem, który obecnie mamy. Wow! Z tą monetą będziemy mieli naprawdę turę marzeń za turą marzeń. Co prawda ten siepacz nie jest najlepszą dwójeczką, jaką wymarzyłbym sobie pod słońcem, ale też nie da się ukryć, nie jest najgorszy, wiadomo. Okej, tutaj będzie na pewno moneta, tylko pytanie, znaczy powiem tak, na razie nie zagramy tej monety, aby nie pokazywać naszemu przeciwnikowi, bo jeśli, to jest też taka ciekawa mechanika, tutaj może to nie ma żadnego znaczenia, ale taki tip mogę wam tutaj wcisnąć. Zagranie monety jest spoko, tylko ja i tak się muszę w tej turze zastanowić, co jest tutaj lepsze. Jeśli zagram monetę najpierw, a później będę się zastanawiał, to czy to, i mój przeciwnik zobaczy, że ja po monecie, czyli w momencie, kiedy mam dwie many, zastanawiam się, od razu mu zasygnalizuję, słuchaj, mam dwie rzeczy za dwie many, czyli Prawdopodobnie w przyszłej turze też zagram coś za dwie many. To jest jakaś informacja dla nas, dla niego. Tak, dlatego najpierw myślę, że warto jest się zastanowić, a później wykonywać jakiekolwiek ruchy. Okej. Upiorny pajęczak kontra siepacz. Myślę, że siepacz będzie trochę lepszy, bo będzie lepszą odpowiedzią na ewentualną 3-2, którą chcę wyrzucić. Na 2 trójkę, jeśli tak można w ogóle mówić w Hearthstone'ie, no to będzie gorsze oczywiście, ale upiorny pajęczak pozbędzie się. Super, że on ma tylko ognisty pocisk. Bardzo, bardzo się z tego cieszę. Kupujemy sobie całkiem spore tempo tym. Tym bardziej, że wykoinowaliśmy coś, a on nie ma żadnej odpowiedzi. Trójka jest fantastyczna. Tego szczerze mówiąc nie chcę do końca zagrywać, aczkolwiek ten szkarłatny krzyżowiec będzie fajny do komba z tym, bo zagramy jego, coś tam walniemy, chyba że on znowu będzie pingował, jak będzie pingował, to tym lepiej dla nas i później będziemy mogli coś cofnąć. Wow! Ping za pingiem. To jest, widzicie, tutaj mamy bardzo ładnie pokazane, jak można tempo przekuć w value i on właśnie tak naprawdę tempem gry stracił, znaczy on inaczej, tracąc trochę tempa gry, kupił value, bo on w tym momencie wymienił 0 kart za jedno, czyli to jest fantastyczny trade, prawda? Pod względem samego value, samej wartości tych kart, no to było super tak naprawdę, bo teoretycznie mogłem po prostu wziąć tego siepacza, zaatakować nim, a później go zabić od razu, zginąłby, po prostu zniszczyć go w ten sposób. Co nie jest oczywiście możliwe w Hearthstone, aby zabijać swoje jednostki, co myślę, że wiele osób na pewno... Wow, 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 wow. A to współczuję, a to współczuję. Bo możemy ładnie sobie stradować tutaj z tego śniegoczłapa. Nie będziemy wyciągać... To jest dziwne, bo ja nie patrzyłem niestety, z której strony on karty, bo byłem zapatrzony za bardzo w te ruchy tutaj. Z której strony on to wyrzucił, ale jestem ciekawy, czy miał to wcześniej. Okej, stradujemy.
Lub gin.
I szczerze mówiąc, problem jest taki, że ja nie wiem, czy do końca chcę cofać te pająki. Zaatakuję nimi na pewno i będę, myślę, że musiał cofnąć, żeby mieć po prostu lepszą postać na stole. W tym momencie wymieniamy 1-2 z Agonią przyzwij 2-1-1 na postać 5-4. Co w piątej turze myślę, że jest o wiele lepsze. On nic nie wyrzucał do tury trzeciej chyba, tak? Dobrze powiedzieć, czwartej. Więc ojej! Ależ dobrą masz odpowiedź, ale nie będziemy narzekać. Okej, niech jego strzegą przodkowie. Zbir spółki Gitzgeschäft będzie, myślę, że tutaj fajny. Aczkolwiek czy najlepszy? Czy najlepszy? I tak jest ta prowokacja, szczerze mówiąc. Mogę rzucić tego strażnika zagłady, ale dużo, dużo tutaj stracę, więc myślę, że zbir jest całkiem w porządku. Gorzej, że nie będziemy mogli nic fajnego zagrać w przyszłej turze, bo to będą maksymalnie pajęczaki, ale 7-6 na stole myślę, że też nie jest złe. Tym bardziej, jeśli on to fireballuje! Ojej, no to cudownie, to cudownie. To bardzo dobrze. Bo tak naprawdę wymieniliśmy... O, niezłe place'y. Co ja mogę z tym zrobić z kolei? Mogę wpakować to Doomguarda. No nie jest to najlepszy scenariusz, nie ukrywam. Śluzożer ginie od tego. Wszystko tutaj tak naprawdę ginie od tego i Doomguard jest jedyną postacią, którą przeżywa. Mam nadzieję, że nic ważnego nie odrzucę. Nie wiem w sumie, co jest najgorsze do odrzucenia. Te chyba postaci były ok w miarę. Bardzo mi zależało na tej uzdrawiaczce, aby on nie mógł dopingować, w sensie no, pociskiem ognia. Ojej, no dobra, nieważne. 1, 2, 3! O tak, RNG, mój drogi. Współczuję strasznie, bo miał, żeby coś takiego się stało, miał 1/27 szans, tak? Przepraszam, 1/8, przepraszam, przesadziłem z tym 1/27. 1/8 szans, bo na początku 1/2, później znowu 1/2, później znowu. Więc dosyć małe szanse na to były. Znaczy nie takie małe, co nie? Pingnie to? Aż tak mu na tym zależy, dobrze. Szkoda tylko, bo rzeczywiście chciałem tę uzdroweczkę tutaj wyrzucić. Fajne jest to, że możemy... Znaczy, jeśli nie chcemy zagrywać tych dwóch, to możemy tapnąć. Ale myślę, że ja chcę zagrać te dwie postacie. One są naprawdę spoko. 4-4, 5-4 bardzo fajnie. Tak naprawdę powiedziałbym, że no powoli zaczynamy wypadać z tej gry, ale wiecie, ponieważ mamy o wiele mniej kart, w zdrowiu tak naprawdę jesteśmy w tyle, co też mnie trochę dziwi. Jak to się stało? On nic nie wyrzucił prawie na stół, no ale nieważne. W zdrowiu jesteśmy w tyle, ale znaczy w kartach jesteśmy w tyle, w zdrowiu jesteśmy w tyle, ale zaraz szybko możemy to nadrobić mocą krwi. Kosztem zdrowia, ale okej, on to będzie pingował, czyli uzdraweczka będzie jak najbardziej na miejscu, będzie wymuszała to.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Tutaj myślę, że troszeczkę nieprzemyślana tura, dobieranie kart na samym końcu jest, wiadomo, złym pomysłem. No i tutaj możemy sobie spokojnie tapnąć, bo i tak nie wyrzucimy dwóch spośród tych kart. Zagranie myślę, że tej koleżanki jest całkiem fajne. Tak? Tak mi się zdaje. Jakieś takie value, chociaż malutkie wyciągniemy. Tutaj tradować nie chcę, myślę, że wolałbym pójść w twarz, a jednak wolałbym tradować. <laughs> Ogr wiedział jak zawsze lepiej. Ten biegus będzie na pewno spingowany. Ogr za to. Mamy, wiecie, no nie mogę nasz...
Umieśćmy to jabłko na twojej głowie.
O! Spuścić psy?
Chcesz coś wysadzić?
Żartowałem. Uła! Bum, nie, dobra bomba, dobra bomba. Uj, jejku, fatalne te bomby dla niego, fatalny też nóż.
Nie mam wiele tajemnic.
Oj, fatalny, fatalny, jeśli nie te... Ojejku, strasznie współczuję przeciwnikowi naszemu. W sensie w tym momencie naprawdę. Bo to bardzo, bardzo nieprzyjemna na pewno dla niego sytuacja. Gdzie ja chciałem tylko pytanie... Oj, jeszcze ten top deck. Ach, jejku. Jak dobrze naprawdę. Jedna mana więcej <clears throat> byłaby cudowna tura. Okej, zrobimy sobie tak.
Gdzież uderzy?
Okej, poczekaj, stop. <laughs> Jak zrobimy? Nieważne jak to będę tradował, bo to i tak jak się skończy. Najważniejsze, żeby zabić nożownika i tą 4-3. Czyli tak, zaatakujemy na początku tutaj. Bo teraz mamy 1/3 szans na trafienie. Znaczy nie, czekajcie, jeśli tutaj to będzie 50%, no okej, ale jeśli nie trafimy w niego, to będziemy mieli 1/3 na fajną postać, 2/3 na słabą. Czyli najpierw tak naprawdę powinienem stradować tutaj, żeby być pewnym, że ten nożownik zginie. Dograć bombę tutaj, prawdopodobnie stradować też tego, albo w ogóle nim walnąć w twarz. Bomba będzie kosztowała 2, będę miał 7 many. Mogę dorzucić te dwie postacie, myślę, że one tu są jak najbardziej na miejscu.
Srebrna luna nie zginęła, dopóki my
Cyk, cyk. Tradujemy to na pewno. Tutaj zobaczymy, jak poleci ten koleżka.
Okej, czyli on zrobił tak, czyli dobijamy w ten sposób. Możliwe, że jakoś tutaj można było to troszeczkę lepiej rozegrać, albo nie polegać w jakiś sposób, znaczy mniej polegać na jakimś tutaj RNG, jakiejś losowości, ale nadal uważam, że nie było źle. Okej, on oczywiście tę turę, znaczy tę tarczę się pozbywa.
Jestem gotów.
Wcale nie. Ale czekajcie, coś mi się nie zgadza z jego maną. On miał jakieś przeciążenie w zeszłej turze? O co chodzi? Czemu on ma 3 many, a wyrzucił coś za 4 plus za 2 plus za 1? Okej, nie umiem liczyć po prostu, <laughs> przepraszam. Tapniemy sobie oczywiście, bo i tak możemy wszystkie karty wyrzucić. O, i wul... Ojej! Nie, nie, nie. Jeśli są jakieś dzieci na sali, to proszę, aby zamknęły oczy, bo to, co się tutaj dzieje, jest po prostu straszne wręcz.
Dobrze, dobrze.
No dobrze, dobrze. Okej, pacniemy tego, pacniemy tego. Mam nadzieję, że będziesz pamiętać, Quel'Thalas. Chyba wolałbym to zagrać. Mimo wszystko, wolałbym to zagrać niż tego smoka, bo ten smok ginie po prostu od ogra. Ogr tutaj się wtraduje. Będziemy mogli no coś tam jeszcze pokombinować prawdopodobnie w przyszłej turze. Zabić maksymalnie dwie postaci, czyli ten smok będzie kosztował 4. No za 4 many 6-4, myślę, że nie ma co takim czymś gardzić. Może znaczy nie, przepraszam, uda nam się zabić jego dwie postaci. A cóż tu się dzieje? Aj, ty cwaniaczku, aj, współczuję również. Smocze zionięcie oczywiście ze spellpowerem w porządku. To tak naprawdę jest całkiem niezła wiadomość dla nas, będziemy mogli więcej, krótko mówiąc, zabić w tej turze. Będziemy mogli zabić aż 3 postaci.
Pamiętaj, Quel'Thalas!
Więc zapamiętaj, Quel'Thalas. Czekajcie, najpierw tapniemy, prawda? Bo tak, zabiję to, to będą już dwie postaci martwe. Ten będzie kosztował 4. Zabiję to, to będą 3 postaci, czyli on będzie kosztował 3. Czyli spokojnie będę mógł tapnąć, nie ma problemu. Gorąco bagienny szlam, myślę, że tak bardziej na dorzucenie niż na rzeczywiste zagranie.
Pamiętaj, Quel'Thalas!
Zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak. I tutaj mimo wszystko chyba, nie wiem, czy na pewno najlepszym pomysłem jest zagrywanie tego smoka, ponieważ, znaczy chyba, że go na przykład skopiuję beztwarzowym manipulatorem. To będzie bardzo agresywne zagranie, ale nie wiem, czy jest coś lepszego, co mógłbym skopiować. Ponieważ tak, on to zabije na pewno technikiem i pingiem, ale wtedy zostaje mi nadal 6-4 na stole. A 6-4 za 5 many to nie jest najlepsze, co mógłbym sobie wyobrazić, ale nadal nie jest, myślę, że źle. Fakt, że on nie zabije mi tego chochlika, tego. Oczywiście, tutaj była wielka nadzieja, że on spośród 15 kart, z których mógł dobrać, nie znalazł Flame Strike'a. Ale wiecie, po pierwsze, mógł tego Flame Strike'a nie dostać. To jest mało prawdopodobne, wiadomo. Mógł dostać, wiecie, tylko jeden i wtedy to jest 1 piętnasta. To jest dosyć mało. Jeśli dostał dwa, no to były 2 piętnaste. Okej, nie dostał, więc nie ma co rozważać. Zabiję oczywiście tego smoka, tak jak myślałem. Pac, pac. Dobrze jest to, że możemy dobić tą chochlistrzynię, zabić chochlika, no i generalnie chochliki się będą tutaj tłukły. I jeszcze dobrać co najważniejsze kartę. Dzięki temu, oj, dobrać jeszcze kolejną.
Czy jest jakieś zaklęcie, które mogłoby mi teraz pomóc? Szczerze mówiąc, raczej nie. Chociaż... No, nie, raczej nie, więc myślę, że nie ma sensu przemieniać w kurczaka następnej postaci. Aczkolwiek dla dorzucenia kolejnej na stole to jest ok. Nie, to jest ok. Tylko dlatego 3-2 na stole. Przemieniliśmy w kurczaka coś? Tak, będzie kurczak. Ach. A, no zobaczymy. To nie jest najgorsze, co mogło się zdarzyć, ale... Okej, zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak. Dorzucimy tego Yetiego jako też takie nasze zabezpieczenie w razie, gdyby on stopdekował ten Flame Strike, bo to jest tak naprawdę jego jedyna opcja, by teraz wrócić do gry. 4 plus 6 to jest 10, 12, 14, 16, 18. Prawie lethal jest na stole, prawie lethal. Brakuje nam jakiejś tam, nie wiem, Dark Bomby, którą chyba wykorzystaliśmy już, tą jedyną, którą mamy. Tak? Wykorzystaliśmy? Nie wykorzystaliśmy. No to teraz nam brakuje oczywiście troszeczkę więcej, ale... O! No, okej, całkiem, całkiem w porządku. Myślę, że to jest druga najgorsza postać, którą mógł trafić. O, albo czegoś takiego. 6 plus, znaczy tutaj nie ma co się zastanawiać, bo na pewno będziemy tłuc go w twarz. Czy to jest rzeczywiście ten top deck? No niestety nie. Brakuje nam dosłownie jednego obrażenia, dlatego spróbuję wtapać w to obrażenie. Niestety go nie znajdujemy, ale myślę, że nadal dogranie dowódcy Argentu jest całkiem logiczne. Albo śmierć. Może mogłem z nim jakoś poczekać, ale myślę, że nie ma sensu tutaj przedłużać tak naprawdę tej gry. Flamestar go nie ratuje, tylko tak naprawdę jakaś Frostnowa. Tak naprawdę jakby dostał Blizzarda, a później, znaczy Zamieć, a później Flamestrike'a, to mógłby rzeczywiście wrócić do tej gry. Okej, jakieś tam jeszcze pieniążki nam wpadły, moi drodzy. To były pierwsze dwa mecze z naszego starcia na arenie. Na arenie myślę, że która może nawet całkiem nieźle pójść. 2-0 póki co. Zobaczymy, jak będzie dalej. Moi drodzy, to jest oczywiście ten deck. Widzimy się prawdopodobnie już niedługo. No póki co, dziękuję wam bardzo serdecznie. I do zobaczenia!